Jaki magnez wybrać? To wszystko zależy od tego, jaki jest cel Twojej suplementacji magnezu. Jeżeli cierpisz na zaparcia i zależy Ci na działaniu lekko przeczyszczającym, wtedy warto postawić na cytrynian magnezu. Jest to jednocześnie najlepiej przyswajalna forma magnezu dla każdego. Forma magnezu o dużej biodostępności, łagodna dla żołądka i odpowiednia dla dzieci, to mleczan magnezu. Dla osób, które są ciągle zmęczone i potrzebują dodatkowego wsparcia procesu trawienia, najlepiej sprawdzi się jabłczan magnezu. Łatwiej wchłanialny w jelitach, zmniejszający poczucie senności w ciągu dnia, a także wpływający pozytywnie na naszą pamięć jest glicynian magnezu. Dla osób z problemami sercowo-naczyniowymi, np. z arytmią serca, najlepiej sprawdzi się taurynian magnezu. Pozytywnie wpływającym na układ nerwowy jest forma magnezu, która może przekraczać barierę krew-mózg i jest to treonian magnezu. Wklejam tutaj ściągawkę, można zrobić sobie screena i mieć ją zawsze pod ręką. Jeżeli dotyczył Ciebie więcej niż jeden z wymienionych dolegliwości czy problemów, możesz poszukać preparatu z magnezem, który zawiera więcej niż jedną jego formę.